Kto miał do czynienia z tym wynalazkiem, ten wie, że to nie jest zwykły kibel. To kibel z półką. Cud techniki rodem z lat PRL-u. Taki, co to człowiek siada, robi swoje, a potem patrzy na efekt. Bo tak właśnie działało to cudo. Zanim spuścisz wodę, musisz odbyć chwilę refleksji. To była taka mała galeria współczesnej sztuki, tylko że eksponat był zawsze twój. Jako dzieciak miałem traumę z tym związane. Siedziałem na tym troniku i modliłem się, żeby wszystko spłynęło od razu. Ale nie, ten kibel miał inne plany. On chciał, żebym się zastanowił nad swoim życiem, żebym spojrzał w oczy temu, co zrobiłem, żebym poczuł odpowiedzialność. Niektórzy mówią, że to był kibel filozoficzny, bo człowiek naprawdę miał chwilę, żeby pomyśleć nad istnieniem albo nad tym, co jadł wczoraj. No i jeszcze ten moment, kiedy próbujesz spuścić wodę, a to w ogóle nie spływa. Woda tylko oblizuje półkę, jakby chciała powiedzieć: no nie, kolego, sam to sprzątaj, ja się w to nie mieszam. Zawsze się bałem, że jak przycisnę spłuczkę, to nic nie spłynie, a spłuczka to była osobna historia. Takiego urządzenia nie obsługiwało się jednym palcem. Trzeba było ją trzymać naciśniętą przez pół życia, aż człowiekowi zdrętwiała ręka i zaczynał wątpić w sens istnienia. Bo jak puściłeś za wcześnie, to nie spłynęło nic. Nic. Woda tylko zaglądała na półkę, jakby mówiła: nie, nie, ja w to nie wchodzę, to twoja sprawa. I wtedy zaczynała się walka. Człowiek zdesperowany, z mokrym czołem, trzymał ten przycisk, jakby od tego zależało życie planety. A sąsiad za ściany słyszał tylko plum, sz, plum, sz i wiedział, że ktoś znowu przegrał z fizyką. Zapachy z takiego kibla to był test lojalności rodzinnej. Jak ktoś po tobie wchodził, to już wiedziałeś, czy cię naprawdę kocha. No i pamiętam, że jako dzieciak miałem teorię, że ta półka to pewnie wynalazek Niemców, bo tylko Niemiec mógł wymyślić coś tak pedantycznego, żeby wszystko można było obejrzeć, ocenić i ewentualnie zanotować w dzienniczku. Dziś jak widzę taki kibel w starym domu, to mam flashbacki jak po wojnie. Patrzę na tę półkę i słyszę w głowie głos mamy. No zobacz, co zjadłeś wczoraj, nie mów, że to była zupa. Nowoczesne toalety mają milion funkcji. Myją, suszą, grają Mozarta, ale żadna z nich nie daje tego, co dawał stary, dobry kibel z półką. Autentycznego kontaktu z rzeczywistością. Bo tam się nie dało udawać, tam byłeś ty i prawda. Obserwuj Nonsentor.